Mam na imię Blue! Wszystko przez moje spojrzenie. Natura obdarowała mnie oczami w różnych kolorach. Jestem mieszańcem, ale widać od razu, że przodków mam rasowych. Jestem dużym i bardzo energicznym psem. Ważę trzydzieści kilogramów, mam siedem lat. Uwielbiam biegać, aportować, a latem pływać. Jednym słowem takie psie A D H D. Ale w domu jestem grzeczny i posłuszny. Nie awanturuję się z innymi psami, na spacerach najchętniej biegam bez smyczy. Lubię pieszczoty i przytulanki. Dobrze dogaduję się z dziećmi. Jestem posłuszny i pilnuję się pana. Jestem bardzo ciekawski. Szukam pana, który będzie zabierał mnie na długie spacery, na których będziemy się świetnie bawić we dwójkę. No to lecę. Pa!